Siemanko, siemanko, kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo serdecznie na Magicznej Chacie. Kochani, robimy sobie teraz e, oczywiście kartę dnia na jutro, żeby zobaczyć, co jutrzejszy dzień przyniesie każdemu znakowi zodiaku. E, kochani, do dnia końcówki dzisiejszego dnia obowiązuje oczywiście czy, czytanko tygodniowe, więc moi drodzy, jutro, tak, bo dzisiaj, słuchajcie, jestem naprawdę w biegu e, i tak naprawdę znalazłam odrobinę czasu na to, żeby usiąść w ogóle do peceta. Więc jutro, moi drodzy, zrobimy sobie czytanko tygodniowe, takie typowe, tylko w nieco odmienionej formie, kochani. <laughs> Tak sobie pomyślałam, że może tak nieco inaczej. No zobaczymy, czy się przyjmie, dobra? Ale to, kochani, jutro, więc wszystkich miłośników czytania tygodniowego zapraszam jutro na taką z lekka nową odsłonę. Jutro będę wyjaśniała globalniej, o co chodzi. Tymczasem, moi drodzy, lecimy sobie z kartą dnia na dziewiątego grudnia i zobaczmy, kochani, co ciekawego jutro będzie działo się u każdego znaku zodiaku. Co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. <clears throat> Dobra, no to moi drodzy, startujemy i lecimy. Oczywiście zaczniemy sobie od kart pod tytułem Czemu jutro będzie sprzyjała energia. Ja sobie te karcioszki, kochani, tutaj wyłożę, zaraz Wam przerzucę na tamtą stronę. <clears throat> Już. E, słuchajcie, co my tutaj ciekawego widzimy i co my ciekawego tutaj mamy. Słuchajcie, tak. E, zwróćcie uwagę na intuicję. Kochani, ona jutro będzie u co niektórych z Was bardzo, bardzo mocno pracowała. E, I słuchajcie, ta intuicja może być dla Was wybawieniem pewnego rodzaju. Słuchajcie, bo ja widzę, że są tutaj pewne sprawy, które mocno Was przytłaczają. To znaczy ja tutaj widzę takie znaki zodiaku, które, słuchajcie, wiedzą, o co kaman, jakąś sprawę, jakąś sytuację w swoim życiu bardzo mocno analizują, mam takie wrażenie. Wy doskonale widzicie, jak sytuacja wygląda, ale ciągle w tym jesteście. Nie robicie nic z tym. A tutaj należałoby, kochani, podjąć jakąś kluczową decyzję, opracować jakiś plan, opracować jakąś strategię, bo ja widzę, że Wy możecie popadać poprzez taki bezruch w tym temacie w taki troszeczkę stan depresyjny, tak? Bo dziewiątka mieczowa, słuchajcie, na samym końcu rozkładu tutaj pokazuje, że my nie czujemy się komfortowo z tym, że jest coś w naszym otoczeniu, ale my nic kompletnie z tym nie robimy. A karty mówią, dlaczego ty z tym nic nie robisz? Oczywiście tutaj może w grę wchodzić bardzo wiele czynników, tak? Może to być brak odwagi, może to być sytuacja życia nadzieją, że być może coś się jeszcze poprawi, że może coś tutaj się jeszcze zmieni.
Tymczasem, słuchajcie, no karty pokazują, e, posłuchaj swojej intuicji. Intuicja tutaj bardzo dobrze będzie tobie, że tak powiem, podpowiadała w wielu kwestiach, tylko że ty ją lekceważysz. Albo też tudzież no nie lekceważysz, ty ją bardzo wyraźnie słyszysz i ty bardzo wyraźnie wiesz, co ta intuicja ci mówi, ale w dużej mierze yy, no, nie chcesz jakby przyjąć jej za yy, taki czynnik, który powinien cię zmusić do jakiegoś ruchu. A i to jest właśnie takiego pewnego rodzaju tutaj, kochani, ząg. To jest również, słuchajcie, te karty również mogą pokazywać stan, w którym możecie coś odkryć, możecie coś zobaczyć. Jest tutaj jakaś tajemnica, jest sekret, jest coś ukrytego przed wami, ale wy doskonale to wyczuwacie, że tak jest i wy doskonale wiecie, że tak jest. I zamiast tutaj w pewien sposób siedzieć i płakać w poduszkę, powinniście coś z tym zrobić. I temu jutro będzie sprzyjała energia, słuchajcie, temu, żeby wyjść z cienia, żeby otwarcie i klarownie, słuchajcie, powiedzieć co i jak i po co i na co. I też tudzież, moi drodzy, odważyć się na pewne ruchy. Jeżeli ktoś z Was wie, że powinien coś zrobić w jakiejś pewnej kwestii, ale nie robi i tak naprawdę coraz to gorzej się w jakiejś sytuacji czuje, to słuchajcie tego, co Wam dusza podpowiada, bo ona Wam podpowiada mądrze. Tak? A więc, moi drodzy, no tego typu klimaty. Lecimy z każdym znakiem, zobaczmy, co jutro będzie działo się u baranka. Słuchajcie, baran będzie tutaj się zastanawiał nad wyborem jakiegoś, jakiejś drogi. Ja nie wiem, kochani, tutaj o co może konkretnie chodzić, ale dwójka buławowa pokazuje nas na rozdrożu. W takiej troszeczkę sytuacji, hmm, no to co ja mam teraz zrobić? Jaką decyzję mam podjąć? Czy mam zrobić to, czy mam zrobić coś innego? Czy mam pójść tą drogą, czy może z tego zrezygnować? Nie wiem dla kogo te rozdroże co będzie znaczało. Czasami, słuchajcie, w, dniu, w dniówkach to są błahostki. Ja to bardzo często powtarzam, ale weźcie to pod uwagę, że to może być na przykład opcja, nie wiem, pójść, nie pójść, zadzwonić, nie zadzwonić, nie wiem, ugotować pomidorową czy rosół. <laughs> Może wiecie, rosół pomidorowa z wczoraj, więc to się jakoś łączy, ale wiecie, o co mi chodzi. Czy na przykład, no nie wiem, dzisiaj coś załatwiać, czy ewentualnie nie załatwiać, czy coś powiedzieć, czy może zostać na miejscu i jeszcze dzisiaj nic nie robić. Czasami, słuchajcie, rozdroże to też są jakieś um, klimaty, w którym naprawdę stoicie przed jakimś trudnym wyborem e, i um, zasadniczo nie wiecie, w którą stronę ruszyć. Co dla niektórych to może być podwójne życie. Weźcie to, baranki, pod uwagę. Co jutro u byka? Byk jutro, kochani, będzie płakał nad rozlanym mlekiem albo użalał się nad sobą, nie wiem z jakiego powodu, ale może taka sytuacja być, bo piątka kielichowa jest to taka karta troszeczkę opłakana w skutkach. Czyli słuchajcie, my żałujemy, że coś się skończyło, my płaczemy za czymś, co już odeszło, nam jest smutno z jakiegoś pewnego powodu, bo czegoś nie możemy przeskoczyć, nie możemy zdziałać, nie możemy uczynić. I tutaj no niestety, byki, w grę wchodzą emocje, które nas nieco przytłaczają.
To też może być, słuchajcie, ogólnie, że wasze życie jest spoko loko, że wy sobie dajecie radę, macie pracę, macie zdrowie, cokolwiek z tych rzeczy, ale wy gdzieś, słuchajcie, nie wiem, tęsknicie za czymś bardzo mocno, nie możecie jakby podarować sobie jakichś pewnych rzeczy, które mogły się ułożyć inaczej, ale się nie ułożyły. To też może być poczucie, że nic wam w życiu nie wychodzi, pomimo tego, że tak jak powiedziałam, macie pracę, zdrowie, kasę, nie wiem, wszystko jest git, ale możecie mieć takie poczucie, no dobra Magda, no niby jest git, ale ja nie czuję się dobrze pod kątem na przykład relacji, uczuć, związku czy czegoś takiego. E, możecie na przykład myśleć, że nic fajnego was już w życiu nie spotka. No tak troszeczkę smutnawo, kochani, jutro może u byka być. Zobaczymy, co jutro u bliźniąt. A u bliźniąt, kochani, jutro jakaś wiedza, jakaś nauka w jakimś pewnym zakresie, nie wiem, możecie się, kochani, czegoś dowiedzieć, czegoś doinformować, może czegoś nauczyć, co niektórzy, zdobyć wiedzę, nie wiem, jakąkolwiek, tak, o człowieku, o pracy, o przepisie na, słuchajcie, nie wiem, szarlotkę. Podaję, słuchajcie, takie przykłady, wiecie, no, luźne. Ale dokładnie to tak może, kochani, wyglądać, bo to jest taka opcja, w której po prostu możecie jutro czegoś się dowiedzieć, doinformować, przeczytać. Nie wiem, <clears throat> ktoś może do Was z czymś przyjść i Was o czymś poinformować i Wy wchodzicie w posiadanie wiedzy. Jesteście po prostu mądrzejszy o to coś. Co niektóre bliźnięta, słuchajcie, mogą odrabiać jakieś lekcje życiowe być może. Czyli załóżmy, wychodzą z założenia, że coś wydarzyło się po coś i jakby w pewnym stopniu gdzieś wyciągają z tego słuszne wnioski. Czyli możecie, kochani, naprawdę otrzepać piórka i powiedzieć, dobra, stało się to po to, bo to, bo to, bo to, bo tamto. I powiem Wam, że tego typu podpowiedzi, jeżeli ktoś z Was będzie w głowie miał, są to słuszne podpowiedzi, to są mądre podpowiedzi, więc być może jakaś sytuacja w życiu wydarzyła się w jakimś, kochani, celu. Ale też taka bardziej, mówię, luźna rzecz to to, że jutro możecie się czegoś dowiedzieć, ktoś Wam może o czymś powiedzieć i Wy powiecie, a dobra, spoko, no to dzięki za info, tak? Co jutro u raka? U raka jutro jakiś nowy początek, ale zabijcie mnie, kochani, czego? Nie wiem. Okej, no to jest, to jest, słuchajcie, as kielichowy, więc tutaj oczywiście mogą być początki nowych związków, nowych miłości, albo szanse na od, rozpoczęcia czegoś od nowa w starych związkach, ale to też może być szansa na nowy początek, słuchajcie, nie wiem, pracy, nie wiem, zleceń, pomysłów na siebie, nowy początek, zaczynamy plany, które chcecie realizować i Was to kręci, Was to cieszy. Bo słuchajcie, kielich <clears throat> na tej karcie pokazuje oczywiście jak najbardziej emocje, ale zwróćcie na to uwagę, że my nie tylko cieszymy się wtedy, kiedy Zenek nas trzyma, trzyma w ramionach, ale cieszymy się czasami, jak dobrze praca idzie, jak mamy kasę na koncie, jak możemy coś zainwestować, jak możemy coś kupić, prawda? Więc to wszystko, jakby ta nowa szansa na to, że coś zrobię, kupię, nabędę, Pójdę, zdobędę, co by to nie było, może Was po prostu, raki, bardzo tutaj kręcić. I te emocje tutaj takie, że Wy widzicie szansę, że coś się tutaj może wykluć, potoczyć, pójść do przodu, rozpocząć, mogą Was, kochani, bardzo mocno tutaj cieszyć. Co jutro u lwa? U lwa w dniu jutrzejszym, słuchajcie, jakieś opory przed czymś, obrona, ochrona, bronicie się przed czymś, nie wiem, słuchajcie, ktoś może was, od Was czegoś chcieć, a Wy tutaj gdzieś będziecie bardzo bronić swoich racji. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może też ktoś będzie Was chciał do czegoś przekonać, załóżmy, a Wy nie będziecie mieć na to ochoty, postawicie jakieś swoje granice, postawicie jakieś swoje, nie wiem, ultimatum. No różne to mogą być, kochani, sytuacje, ale to jest taka karta obronno-ochronna. I w zależności oczywiście, po której stronie barykady lew się znajduje, no to mówię, albo będziecie bronić siebie, żeby ktoś Wam w kaszę nie dmuchał, żeby gdzieś, nie wiem, obronić swoich racji, swoich argumentów, albo też tudzież um, może to być sytuacja tego typu, że to Wy jutro będziecie robić jakiś nacisk na coś, ale będzie opór materii, że druga strona nie będzie przekonana, nie będzie przejednana. Słuchajcie, to może być nawet taka sprawa, gdzie grunt się tutaj troszeczkę Wam pod nogami pali. Ja tutaj, no słuchajcie, jak patrzę na tą kartę, to też właśnie widzę, mm, słuchajcie, postać, która jest taka troszeczkę, bym powiedziała, zdenerwowana tą sytuacją, ale też jednocześnie taka, wiecie, aż podogniona. Uważajcie też, kochani, jeżeli ta karta by tyczyła się jakiejś dyskusji, jakichś rozmów z kimś i takiego, wiecie, nieprzejednania jeden przez drugiego, to znaczy, no, że żaden z Was nie będzie chciał pójść na kompromis albo nie będzie chciał ustąpić, albo ta sytuacja też może powodować oddalenie i też po-, może powodować kłótnie niepotrzebne. Więc na to tutaj, lwy, zwróćcie uwagę. Co jutro u panny? U panny jutro bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o porozumienia z ludźmi, czyli takie kontakty towarzyskie. Są tutaj bardzo dobrze zaznaczone, kochani, bo tutaj faktycznie gdzieś, jeżeli jutro musicie sobie z kimś pogadać, spotkać się, nie wiem, pójść z koleżanką na kawę, czy tam, no nie wiem, słuchajcie, poczatować sobie na przykład, no to ta karta jest bardzo fajna, bo obrazuje tutaj, że kontakty jutro z ludźmi u panny naprawdę będą bardzo fajne, bardzo ciepłe, serdeczne, bliskie, powiedziałabym, i takie właśnie, no takie fajne, takie wiecie, o co mi chodzi, no nie będziecie mogli tutaj powiedzieć, ale mnie zdenerwowała, zdenerwował, wkurzył, nie wiem, czy cokolwiek z tych rzeczy. Możecie, kochani, również wychodzić na randki, więc jeżeli są tutaj panny, które mają kogoś, z kim mogą porandkować, no to ta karta będzie tutaj pokazywała, że takie spotkania, randkowania, czy też wspólnie spędzony czas z drugą połową, no jest tutaj jak najbardziej pokazany. Możecie też myśleć, słuchajcie, o jakichś rzeczach e, takich domowych, mieszkaniowych, tak? Czyli gdzieś tutaj być może dom, wasze mieszkanie odegra jutro jakąś znaczącą rolę. Nie wiem, może coś trzeba w domu posprzątać, zmienić, przeremontować. E, słuchajcie, no nie wiem co, kupić coś do tego domu.
Bo ten dom, mieszkanie, cztery ściany będzie jutro u co niektórych panien też odgrywał jakąś, słuchajcie, rolę. A więc związki, dom, mieszkania, kontakty towarzyskie jutro naprawdę fajne. Co jutro u wagi? Yy, słuchajcie, u Was karta szczęścia. I bardzo dobrze, bo karta, słuchajcie, pokazuje takie troszeczkę pomyślenie wreszcie o sobie wagi. E, to znaczy, ja nie mówię, że wreszcie, no czy tak wiecie, tak dosadnie wreszcie, ale słuchajcie, uwierzcie mi, że czasami w kartach pokazujecie mi się jako takie osoby myślące czasami, em, załóżmy tylko o, o kimś, ale o sobie na samym końcu. I bardzo często na tą okoliczność nie podejmujecie żadnych ruchów, e, które mogłyby świadczyć, że ja tą decyzję podejmuję, bo ja chcę wreszcie być szczęśliwy czy szczęśliwa. A tutaj ta karta troszeczkę tak jakby, słuchajcie, pokazuje mi, że właśnie jutro z jakichś przyczyn wy zadbacie o siebie. Zadbacie o to, żebyście wy były szczęśliwe, żebyście był, wy były z czegoś zadowolone. A to jest taka karta, gdzie dzień na pewno będzie szczęśliwy, dzień może być radosny, możecie mieć, kochani, bardzo dobry nastrój, to mam, kochani, na myśli, nie to, że tam jakieś fanfary, nie wiadomo co, ale możecie być po prostu w dobrym nastroju. Co niektóre wagi mogą coś sobie kupić, mogą coś nabyć, albo po prostu fajnie sobie spędzić czas. Bo to też jest taka karta, gdzie my myślimy sobie, dobra, ja muszę sobie wyluzować, nie wiem, muszę sobie po prostu odpocząć, muszę sobie, nie wiem, coś zaplanować, albo po prostu, nie wiem, poleniuchować w domu, tak żeby poczuć taki luz od środka. Co niektórym, kochani, mogą spełniać się życzenia, marzenia, więc być może to też będzie coś takiego głębszego u co niektórych, że jakaś sprawa się jutro powiedzie i waga będzie miała powód do takiego cieszenia się, a nawet wręcz do tego, żeby być taka uchachana, ujarana jakąś <laughs> pewną rzeczą. Ale bardzo fajny, słuchajcie, wyluzowany, szczęśliwy dzień. Co jutro u Skorpiona? U Skorpiona, słuchajcie, jutro w grę wchodzi uczucie, miłość, kierowanie się głosem serca. Jeżeli oglądają mnie panowie, no to tutaj możecie podziwiać jakąś kobietę. Tutaj wyraźnie, słuchajcie, wy tego nie widzicie, bo tutaj, kurczę, te gówniane światło pada tak, a nie inaczej. Słuchajcie, siedzi sobie facet, który podziwia kobietę. Więc być może, słuchajcie, no jest tutaj jakaś taka tego typu sytuacja, że macie adoratora, albo wy jesteście adoratorem jakiejś osoby, tak? Bo już no nie będę tutaj jakby się upierać, że to musi być um, typowo, wiecie, że facet adoruje kobietę, ale oczywiście może to iść w dwie strony. Może Wam się też coś spodobać, to niekoniecznie musi być osoba, możecie być czymś zafascynowane, coś Wam się może upatrzeć, wiecie, i tak powiecie, wow, ale to zajebiste, ale ja tego chcę, no nie mogę oczu od tego, od tego oderwać. Albo od osoby oczywiście.
Związki miłości tutaj, relacje mogą odegrać jakąś kluczową rolę, oczywiście jak najbardziej tak i to by było fajne, fajnie, mile spędzony dzień z tą osobą, więc jeżeli tutaj ktoś ma, posiada i nie macie jakiegoś takiego związku, który ma problemy, kłopoty, no to tutaj te wszystkie relacje takie w miarę spokojne, czy też na takich, wiecie, fajnych wibracjach, no to tutaj pokazujecie mi się naprawdę bardzo sympatycznie, miło i powiedziałabym tak blisko siebie. Kierujecie się głosem szczęścia, jesteście też z czegoś zadowolone, może Wam się coś, ktoś spodobać, czego chcecie, gdzie w tym kierunku chcecie, skorpiony, podążać. Co jutro u strzelca? <laughs> Jeżeli, słuchajcie, skorpiony, spotykacie się ze strzelcem albo strzelec spotyka się ze skorpionem, to możecie sobie rękę podać, bo mamy tutaj, słuchajcie, no parę kielichową, tak? Tutaj, kochani, bardzo wyraźnie przedstawia nam się sytuacja faceta, który kocha całym sercem strzelca, a strzelec kocha tego faceta. Słuchajcie, jutrzejszy dzień może jakby pod tym kątem bardzo mocno się tutaj pokazywać, jako po prostu miłość przez duże M, kierowanie się miłością, uczuciem, bliskością, ciepłem, troskliwością, związkiem, gdzie no, te uczucia po prostu pomiędzy ludźmi tutaj bardzo mocno są pokazane. Tak? Możecie też być opiekuńcze, możecie też być troskliwie, troskliwe, nie wiem, w stosunku do wszystkiego i do każdego. Możecie tęsknić za uczuciem, za miłością, jak najbardziej tak, ale też ją okazywać i dostawać. Więc moje drogie strzelce, no jest po prostu rewelka. Mi się osobiście bardzo podoba. Przesunęłam troszkę kamerę, żebyście więcej tych kart widzieli. Dobra, co jutro u koziorożca, z którego jestem bardzo dumna, tak notabene to będzie już Hania wiedziała dlaczego. Wahacie się, ale w czym? Jutro, jakie mamy wahania? To jest taka karta decyzji, która jest do podjęcia, do zrobienia, do ogarnięcia, ale mamy wątpliwości, czy, czy to robić. Albo wątpliwości, czy ja słusznie postąpiłam, czy słusznie, przepraszam, zrobiłam i te wątpliwości Was jutro mogą dręczyć. Albo taka wątpliwość, co ja mam zrobić, co ja mam poczynić, nie? To u jednych oczywiście, więc te wątpliwości tutaj mogą się koziorożce pokazywać. Brak możliwości podjęcia decyzji, bo Wy nie wiecie, co zrobić, albo czy to, co robicie, jest słuszne, ale też wahania nastrojów. <laughs> Więc jutro to też może tak być, że co niektóre koziorożce, kochani, no będą takie troszeczkę, że raz super, super, a za chwilę no niekoniecznie. Co jutro u wodnika?
U wodnika jutro czas, słuchajcie, strategii, planowania, myślenia, poważnych dyskusji, poważnych rozmów, takich, gdzie, słuchajcie, być może są jakieś sprawy dosyć istotne, dosyć konkretne, albo sprawy na ostrzu noża, które trzeba poruszyć, albo którymi trzeba się zająć. To jest, słuchajcie, mocno uruchomiona logika, analiza jakiegoś pewnego tematu, konkretne rozmowy, o których już powiedziałam, bądź też takie, mówię, przeanalizowanie spraw. Wam coś nie chyba nie daje spokoju, wodniki, i wy dużo o czymś tutaj myślicie i deliberujecie, coś wam chodzi po głowie. Jeżeli chodziłoby tutaj o relacje, o związki, to widać, że tutaj nie ma, przynajmniej jutro, tak? Nie ma tutaj zarysowanego ciepła, bliskości, czułości, nie wiadomo czego, tylko raczej jest chłód, lód, dystans. Z jakichś pewnych przyczyn, nie wiem jakich, ale jest tutaj takie oddalenie pokazane. No i wy, wodniki, a które tutaj coś, mam, mam takie wrażenie, coś jest istotne, ważne, ale takie, gdzie wy, kochani, już macie czegoś dosyć, jesteście przygotowane do ataku, to znaczy, no, żeby komuś wyłożyć kawę na ławę, tak? Wiecie, o co chodzi. No i sprawdźmy jeszcze rybki. A u rybek jutro co? A u rybek jutro, słuchajcie, karta mówiąca o takiej sytuacji, w której nie, wyda- nie wydajemy jutro, kochani, kasy na pierdoły, dobra? <laughs> To znaczy na, na pierdoły, na jakieś takie fanaberie. Bo słuchajcie, ta karta pokazuje, że wy macie tutaj, no jutro po prostu, okej, ja tam mówię takie tam zwykłe zakupy, wiadoma rzecz, ale takie, wiecie, takie jakieś, no takie fanaberie. Macie ich tutaj jakby nie spełniać, bo pokazuje się karta zostaw kasę przy sobie. To jest raz. Macie jutro się też nie uzewnętrzniać, więc jeżeli, słuchajcie, ktoś was będzie ciągnął za język, to drogie ryby, wy jutro, no, no nie otwierajcie się może, tak? Też może być sytuacja odwrotna, że wy będziecie chciały się, żeby ktoś się uzewnętrznił, coś wam powiedział i jeżeli to nie jest wasza karta osobowa, ale kogoś, z kim macie styczność, no to ta osoba może, kochani, zamknąć się w sobie i nie mówić wam, co czuje, co myśli i tak dalej, i tak dalej. Więc możecie spotkać również się z sytuacją um, y, takiej z, y, osoby, która jest zamknięta tutaj na coś, nie jest otwarta na takie wyżalanie, na zwierzanie się wam i tego typu na przykład rzeczy. Albo to wy nie chcecie się zwierzać i nie chcecie się otwierać na coś. I tak jak powiedziałam, kasa ma zostać przy was. Może, słuchajcie, we wtorek będzie to lepszy dzień na jakieś takie inne wydatki, tak bym to powiedziała. Możecie też coś otrzymać, czyli może coś do was przyjść, nie wiem, coś za czym czekacie. O, w końcu przyszło, super, zajebiście, teraz już to mam i jestem zadowolony, czy jestem zadowolona. No tak to, kochani, wygląda. Na sam koniec zrobię wam wahadełko i zobaczymy też, jak ta energia się rozkłada pod te karty. Jakie tutaj podpowiedzi, dopowiedzi do tych kart będą. Poproszę o przekaz na jutro dla baranka.
U baranka jest na tak, a więc słuchajcie, jeżeli jesteście na jakimś rozdrożu, podejmujcie tą decyzję, czy też tudzież to, co Wam wpadnie do głowy, żeby robić, to energetyka Was będzie tutaj jakby bardzo mocno pchała ku temu, żeby działać. Poproszę o przekaz dla byka. No u byka faktycznie jest lipa. Słuchajcie, coś musicie chyba wypłakać, musicie chyba coś przerobić w głowach, bo faktycznie energia jest taka troszeczkę słaba i całkiem możliwe, że po prostu, no, nie, no niestety <laughs> karta nam dobrze pokazuje, tak, te pięć kielichów. Co jutro u bliźniąt? Tak, bliźnięta się mogą czegoś faktycznie dowiedzieć, o ile ja dobrze pamiętam, słuchajcie, bo ja tak lecę na pałę. Tak, bliźnięta mogą się jutro o czymś dowiedzieć i energetyka jest sprzyjająca. Poproszę o przekaz dla raka. U raka jest również na tak, więc bardzo fajnie, te nowe początki. Co jutro u lwa? Słuchajcie, u lwa jest na tak, pomimo przeszkód, trudności czy też oporów, tutaj coś uda Wam się chyba załatwić, zrobić, popchnąć, słuchajcie, czy też odpędzić kogoś, kto po prostu Wam będzie na podwórko wchodzić. Co jutro u panienki? U panienki jest na tak, a więc tak jak powiedziałam, energia sprzyjająca tutaj kontaktom towarzyskim. Poproszę o przekaz dla skorpiona. Boże, dla wagi. Poproszę o przekaz dla wagi. U wagi jest na tak, a więc macie z czego się cieszyć. Poproszę o przekaz dla skorpiona. U skorpiona jest również na tak. Poproszę o przekaz dla strzelca. Na tak. Dla koziorożca. <laughs> Nie, no nie wierzę w to. Tak, nie, tak, nie, tak, nie. A więc te wahania chyba na bank jutro zaliczycie. Poproszę o przekaz dla wodnika. U wodnika, słuchajcie, jest energia taka dosyć mocno waleczna. Wahadełko pokazuje mi takie, wiecie, dwa razy tak, raz nie. Czyli coś Was będzie pchało do czegoś, żeby coś zrobić, chociaż możecie się stopować. I poproszę o przekaz dla rybek. I u rybek jest na wielkie tak, a więc coś możecie otrzymać, słuchajcie. Może tutaj być sytuacja być może energetyczna taka, że coś Was będzie pchało do przodu, tak, zrób to, kup to, czy cokolwiek, ale tutaj ja osobiście, słuchajcie, bym odradzała, bo oczywiście energia Was będzie pchała do tego, żeby coś fak- faktycznie zdziałać, zrobić, będziecie mocno takie, wiecie, nakręcone, ale mimo wszystko, kochani, nie wiem, być może to nie jest dobry dzień na jakieś większe zakupy. Kochani, no tyle ode mnie. Dajcie znać oczywiście, jak czujecie karty, czy one rezonują z Wami, z tym, co się aktualnie oczywiście u Was dzieje. No i moi drodzy, życzę Wam oczywiście, żeby jutrzejszy dzień, dziewiątego grudnia w poniedziałek, no pięknie wszystkim oczywiście służył, a tym bardziej wszystkim tym, kochani, którzy mają takie karty jak byk, nie? <laughs> Oczywiście nie wiem, czy ktoś tutaj miał taką, no nie, wszystkie pozostałe były spoko loko, tylko tak naprawdę ten byczek jutro może mieć taki troszeczkę gorszy czas, ale mam nadzieję, że i byki, i wszystkie pozostałe znaki zodiaku cudownie ten dzień, kochani, spędzą. Trzymajcie się, hej!